Włochy to smak życia, ucieleśnienie piękna i niezrównanego kunsztu. Inspiracja, styl i pasja, która rodzi doskonałość. Il Grado to ekskluzywna kolekcja ręcznie wykonanych naczyń kuchennych z odlewu aluminium z równomiernym ogrzewaniem na całej powierzchni, dzięki którym możesz cieszyć się doskonałymi potrawami. Najwyższa jakość z serca Włoch dla prawdziwych koneserów luksusu. Ultratrwała powłoka z dużą zawartością kryształów diamentu zapewnia doskonałe przewodnictwo cieplne i całkowicie eliminuje problem przypalania produktów. Lakoniczny design i styl w każdym szczególe. Gotuj jak szef kuchni i pozwól, aby Twój talent kulinarny zabłysnął. Poczuj lekkość z naczyniami, dzięki którym każde danie będzie idealne. Odkryj nowe smaki i twórz arcydzieła w swojej kuchni. Doskonałe posiłki zaczynają się od doskonałych naczyń kuchennych. Il Grado.